Cześć! Tu Isia z wylewane obrazy kropka p l i dzisiaj będę robić obraz metodą Flip cup. Do tego celu wybrałam kolory biel tytanowa, zielony szmaragdowy, żółty brylantowy z dodatkiem błękitu podstawowego, żółty brylantowy z dodatkiem ultramaryny, żółć kadmowa ciemna z dodatkiem ultramaryny i ultramaryna z dodatkiem białego. Wszystkie moje kolory są wymieszane z klejem i wodą w proporcjach siedemdziesiąt trzydzieści. To jest mój pouring medium, mniej więcej jeden do jednego w kubkach. Do tego dodałam troszeczkę mojego sekretnego sosu, a ten sekretny sos to jest dwie trzecie Floetrol, jedna trzecia Renesans Pouring Medium, żeby nadać farbom połysku, bo farby serii Colours są matowe. Będę dodawać oleju silikonowego do moich kolorów, no bo flip cup, no to fajne komórki. Jeżeli podobają się Wam moje filmy, to subskrybujcie i dajcie mi znać w komentarzach pod tym filmem, jakiego inny, jakie inne techniki chcielibyście, żebym zrobiła. A teraz się przygotuję i do zobaczenia za sekundę. Jak widzicie, mój biały kafelek zamienił się na zielony, dlatego że pomalowałam go resztkami farby. Poczekałam, aż trochę wyschnie, dlatego że był bardzo śliski i bałam, że po prostu wszystko mi z niego pozjeżdża. Więc jeśli chodzi o kolory, to postaram się zrobić dwie warstwy. Zacznę od białego. Wiecie co? Wydaje mi się, że nie mam wystarczająco białego, ale tym będę się martwić później. No dobrze, będę układać kolory warstwami, tylko muszę pamiętać, że tych kolorów ma mi starczyć na dwa kafelki. Bo plan jest taki, że zrobię drugi. Um, ale miałam zacząć zielonego, nie zacznę, bo mam go mniej, żółtego mam nie więcej, więc y, pierwsza warstwa będzie żółta, żółto-zielona. Mm, teraz chyba dodam trochę tej musztardy. A po musztardzie tak się właśnie zastanawiam. Oczywiście przydałoby się coś ciemnego. No, yy, jak zwykle próbuję układać kolory jasny, ciemny, bo wtedy wychodzą lepsze komórki. Bo wtedy po prostu widać granice między kolorami w komórce. Teraz zielony. Tak, to ten zielony, który ominęłam wcześniej. I właśnie sobie uświadomiłam, że ja leję z boku kubka, a nie układam je równo po całym kubku. No dobra, to teraz spróbuję zrobić po prostu jedną warstwę niebieskim i pójdziemy dalej. Tak, i tak będę robić do, teraz dalej, aż do końca wylania wszystkich kolorów. No dobra, niebieski. No to teraz może żółty.
To już jest moja druga warstwa żółtego. Mój zielony. Musztarda. Dobra, trochę mi zostało jednak. I na koniec dam białego. No, nie wiem, czy jestem gotowa, ale raz kozi śmierć. A ponieważ nie mam tak wprawnej ręki, więc zrobię to prostszą metodą, czyli do góry nogami, kafelek przewrócić. I jest. Chwileczkę odczekam. Właśnie zastanawiam, czy to flip, może, a może flip and drag? No dobra, flip and drag. Gotowi? Bo ja nie. No to jedziemy. Uuu, to jest dużo farby. No dobrze. Za, zabezpieczyć rogi, nie kapiąc po wszystkim. Jest śliczne, farba mi ucieka, a ja nie wiem, gdzie dałam mój palnik, który sobie oczywiście zawczasu przygotowałam, tylko że absolutnie nie pamiętam, co z nim zrobiłam. No nic, dobra, jest, lecimy. No dobra, już widzę, jak pojawiają mi się nowe komórki, więc teraz czas na zrobienie z tym wszystkim porządku. Zacznę od tej części, która jest tutaj na samym dole, nazwijmy to dołem, bo chcę pokryć całą moją, cały mój kafelek farbą. Dobrze, ale też nie chcę, żeby mi cała farba uciekła zaraz na samym początku. Um, dobra, jeszcze ten róg. Zrobiła się taka wielgachna biała komórka. Co znaczy, że ona jest na samym dole. Nie najlepiej, no ale może jakoś przeżyje. Dobra, teraz te pozostałe dwa rogi. O, jak mi się wszystko rozciąga. Ech, nie o to chodziło. No dobra, trzeba coś będzie z tym fantem zaraz zrobić. Um, ale najpierw ten ostatni róg i bardzo dużo białego mi nagle wyszło. No dobra, dobra, dawaj. Dobrze, spróbuję tą wagę farby ściągnąć na drugą stronę kafelka, żeby troszeczkę zmienić. Okej, troszkę mi się to pozmniejszało. Jest dużo niebieskiego, dużo żółtego. Bardzo dobrze. No dobra, ja to spróbuję jeszcze raz opalić i zobaczyć, czy może pokażą mi się jakieś kolejne komórki. I o, jakie fajne wyskakują. Dobra, to był bardzo dobry pomysł, żeby to jeszcze raz podgrzać.
No dobra, to ja Wam to wszystko próbuję, spróbuję teraz, jak skończę, przybliżyć, żebyście mogli zobaczyć, jakie fajne komórki mi powyskakiwały. Mam bardzo dużo fajnych komórek w tym roku i w ogóle ten róg strasznie mi się podoba, bo mam komórki w komórkach i bardzo fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że wyskoczy mi więcej komórek tutaj na, te, na tle tego białego, więc teraz nastawię timelapse, poczekam i zobaczymy, jak to wszystko będzie schło. Ok, minęło mniej więcej pół godziny i chciałam Wam pokazać, jakie to jest fajne. Więc y, troszeczkę to przybliżę, żebyście mogli zobaczyć te przepiękne komórki, które mi się zrobiły. Może jeszcze nie są idealne, ale trzymają kształt i jestem z nich bardzo zadowolona. Przede wszystkim widać w nich wiele kolorów i ta otoczka rzeczywiście zmienia kolory, jest wielokolorowa. Na przykład tak jak tutaj w tych dwóch, gdzie jest i żółty, i niebieski, więc po prostu kwintesencja komórki. Na przykład w tej komórce widać, jak silikon przechodził przez wszystkie warstwy, bo widać wszystkie kolory, które użyłam po kolei w obwódce. Szczególnie podoba mi się ten róg, gdzie zieleń szmaragdowa no naprawdę zmieniła całą kompozycję. No dobra, zobaczymy, jak to wszystko wyschnie i jeżeli podoba Wam się ten film, to subskrybujcie. W końcu jest na tyle słonecznie, że mogła Wam pokazać, jak to wygląda wyschnięte. Jestem bardzo zadowolona i po prostu te komórki cały czas strasznie mi się podobają. Jedyna rzecz, jaka się stała, to tutaj w tym górnym rogu słoneczko mi troszeczkę przypaliło obrazek i niestety popękał. No dobra, to tyle na koniec. Do zobaczenia w następnym odcinku.